Cześć, dzisiaj przejdziemy dalej do bardziej zaawansowanych formuł. Odpowiemy sobie na pytania zadane w poprzednim filmie, czyli jak obliczać formuły masowo. Natomiast zanim przejdziemy do tego tematu, chciałem jeszcze poruszyć jedną rzecz, a mianowicie kwestia separatora dziesiętnego. Jak widzisz, u mnie tym separatorem jest przecinek. Oddziela on liczbę całkowitą od jej części dziesiętnej. Chciałem Ci zasygnalizować, że możesz się spotkać z programami lub plikami, które tą liczbę całkowitą od dziesiętnej oddzielają kropką. Jest to charakterystyczne dla pewnych państw. Jeżeli chciałbyś wiedzieć, jak zmienić ten separator, zapraszam Cię do artykułu, który jest dołączony do tego filmu na moim blogu. Ja zostanę przy tym separatorze, który w naszym kraju uznany jest za standard, czyli przecinek. Wracając do formuł. Załóżmy, że chcielibyśmy w tej kolumnie obliczyć wartości kosztu całkowitego wydatków dla naszej nieco zmodyfikowanej tabeli. Czyli jak widać, aby obliczyć całkowity wydatek, muszę pomnożyć wartości B z wartości z kolumny B z wartościami z kolumny C, czyli kwotę jednostkową razy ilość produktów. No aby to zrobić, tak jak już wspominaliśmy, możemy napisać formułę. Chciałem Ci też zasugerować, że formuły możesz pisać również tutaj w pasku formuł. Czasem się zdarza, że formuła jest długa i skomplikowana, wtedy warto tutaj przejść, gdyż tutaj po prostu jest to bardziej czytelne. I wystarczy pomnożyć komórkę B2 razy komórkę C2, kliknąć Enter, no i mamy koszt całkowity. Możemy to zrobić z drugą komórką, czyli B3 razy C3 i mamy koszt dla trzeciego wiersza. No bo mamy kwotę jednostkową za litr paliwa 5 zł razy 100 litrów to jest po prostu 500 zł. No i właśnie, i moglibyśmy tak zrobić z każdym kolejnym wierszem. Natomiast tutaj Excel pozwala nam przeciągnąć te formuły, aby one przeliczyły się jednorazowo dla wszystkich tych wierszy. Aby to zrobić, wystarczy złapać lewym przyciskiem myszki za ten mały kwadracik w prawym dolnym rogu i przeciągnąć w dół. W tym momencie widzimy, że każdy kolejny wiersz uzupełnił się wartościami, mnożąc wartość z kolumny B przez wartość z kolumny C. Zauważ, że nie musiałem tutaj pokazywać, żeby Excel w następnym wierszu nie brał mi kolumny, nie brał mi komórki B2 i C2, tylko on sam tutaj się domyślił, że chodzi o wiersz niżej, czyli o wiersz trzeci. No i tak dla przykładu wiersz siódmy to jest pomnożenie komórki B7 razy C7. W tym momencie spróbujmy sobie policzyć, ile wynosiłby podatek od każdej z tych wydanych kwot. Ja sobie zapisałem do komórki H2 wartość podatku, czyli 10%. Dla tutaj ułatwienia obliczeń zapisałem to po prostu w postaci dziesiętnej, czyli 1/10. Teraz, aby obliczyć wartość podatku dla każdego wydatku, wystarczy stworzyć formułę, która mnoży całkowity wydatek razy ten podatek 1/10. No i znowu mógłbym to dla każdego wiersza liczyć osobno, ale tutaj kusi mnie od razu, żeby te wartości przeciągnąć tak jak w poprzednim przykładzie. No to spróbujmy tak zrobić. No i przeciągając te wartości widzę, że coś tutaj jest nie tak. Natomiast już śpieszę z wyjaśnieniem. Jak zauważysz, kolejna komórka, znowu Excel domyślił się, że chodzi o trzeci wiersz, czyli o wartość D3, którą faktycznie chcieliśmy wziąć do obliczeń. Natomiast w tym momencie Excel również pomyślał, że chcemy wziąć wartość z wiersza trzeciego w kolumnie H. I tutaj warto już wprowadzić takie pojęcie, które oznacza zablokowanie danej komórki w formule. Czyli w tym momencie, jeżeli chcielibyśmy, aby Excel dalej brał te komórki z kolumny D, natomiast chcemy zablokować komórkę H2, żeby cały czas Excel mnożył to razy 1/10, to wystarczy tą komórkę zablokować, wstawiając znak dolara przed nazwę kolumny i przed cyfrę oznaczającą wiersz. W tym momencie mamy komórkę H2 zablokowaną, czyli cały czas będziemy ją brali, a z kolumny D będziemy brać kolejne wartości. No i spróbujmy tak zrobić. No i faktycznie widzimy, że cały czas mamy kolumnę H2 i wartości z kolumny D.
Ok. Jest tutaj jeszcze jedna przydatna bardzo, bardzo rzecz. Mianowicie, jeżeli wykonujesz jakieś obliczenia w kolumnie, która jest sąsiadująca do kolejnej kolumny, ma po prostu kolumnę po lewej swojej stronie, to wystarczy, że naciśniesz dwukrotnie ten kwadracik w prawym dolnym rogu i formuły uzupełnią się do samego końca tej kolumny po lewej. To jest szczególnie przydatne, jeżeli masz bardzo dużo wierszy, powiedzmy kilkanaście tysięcy i zamiast zjeżdżać po prostu myszką na sam dół, wystarczy, że klikniesz dwukrotnie i te wartości się wypełnią. O tym warto pamiętać, jest to bardzo przydatny skrót. Natomiast on nie zadziała, jeżeli po prostu tej kolumny po lewej stronie nie ma. Wystarczy to sprawdzić tutaj. Ta wartość razy zablokowana wartość H2. Klikam dwukrotnie i nie uzupełnia się żadna wartość poniżej. Zablokowanie tej komórki H2 blokuje nam zarówno kolumnę, jak i wiersz. Czyli w tym przypadku, jak widzisz, obliczamy wartości w dół, czyli tak naprawdę w kolejnych wierszach. Czyli wystarczy, żebyśmy zablokowali w tym przypadku sam wiersz. Czyli kolumna pozostanie ta sama, gdyż obliczamy wartości w dół, no a wiersz pozostanie zawsze wierszem drugim. W tym momencie, jeżeli to sprawdzimy, to dostaniemy te same wartości. Jest to rzadka sytuacja, kiedy obliczamy wartości wzdłuż prawej strony. Przykładowo, gdybyśmy mieli takie wartości i chcielibyśmy po prostu pod nimi policzyć, jaki jest z nich podatek, to wtedy byśmy znowu chcieli zablokować komórkę H2, natomiast w tym przypadku wystarczyłoby nam zablokować tutaj kolumnę, gdyż wiersz cały czas będzie ten sam. No i jak przeciągniemy formuły w prawą stronę, widzimy, że wystarczy, że zablokujemy kolumnę. Natomiast zawsze tutaj, jeżeli chcesz zablokować jakąś jedną komórkę do obliczeń, no to sugeruję Ci użyć zablokowania zarówno kolumny, jak i wiersza, gdyż będzie to po prostu czytelniejsze.
Jeżeli chciałbyś połączyć dwie wartości tekstowe z różnych komórek w jedną, służy do tego znak konkatenacji. Na przykład, aby połączyć wartość mieszkanie i paliwo, wystarczy, że napiszę coś takiego. Komórka A2, znak konkatenacji, to jest właśnie ten znak, on na klawiaturze znajduje się nad siódemką i kliknę paliwo. Natomiast w tym momencie widzisz, że Excel po prostu łączy te znaki, nie widzi tutaj żadnej spacji pomiędzy nimi. Natomiast żeby tutaj poprawić to wyrażenie, żebyśmy widzieli pomiędzy nimi jakąś przerwę lub jakiś inny znak, wystarczy, że dołożysz jakiś tekst. Tekst piszemy oczywiście w cudzysłowie, czyli na przykład ja dodam przecinek i spację i znowu znak konkatenacji, czyli mamy łączenie komórki A2, czyli tekstu mieszkanie z przecinkiem i spacją i złączenie z komórką A3, czyli paliwo. Po naciśnięciu Enter widzimy, że mamy i mieszkanie, i paliwo w jednej komórce. Tutaj równie dobrze mógłbyś wpisać tak naprawdę co chcesz, czyli mieszkanie, ale także paliwo. Tutaj też będzie to działać. Na koniec chciałem Ci pokazać jeszcze jeden taki Excelowy trik. Jeżeli masz jakieś wartości tekstowe, a potrzebujesz je gdzieś wkleić, na przykład do pliku Worda czy do Outlooka, masz je w oddzielnych komórkach, a chciałbyś je po prostu na przykład wypisać po przecinku, no to właśnie możesz skorzystać z tego, co przed chwilą powiedziałem, jeśli chodzi o konkatenację. Aby złączyć te wszystkie wartości, oddzielając je na przykład przecinkiem, wystarczy, że pierwszą wartość przypiszesz, czyli odniesiesz się do pierwszej wartości, a w drugiej stworzysz formułę, która weźmie wartość powyżej i złączysz ją ze swoim separatorem, w moim przypadku przecinkiem, i z wartością z lewej strony. Czyli algorytm działania tego triku będzie po prostu następujący. Będziemy łączyć cały czas wartość z powyżej tej kolumny z wartością po lewej stronie. I tak w ostatniej komórce będziemy mieć wartość, którą chcemy uzyskać. No zobaczmy, jak to będzie działać. Widzimy, że w drugiej komórce mamy już złączone mieszkanie plus paliwo. Jeżeli pójdziemy o jedną komórkę niżej, Do tej komórki mieszkanie plus paliwo dodaje nam się wartość jedzenie. No i wystarczy, że przeciągniemy do samego końca i tak w ostatniej komórce mamy już wartości zebrane w całość. I w ten sposób możemy już sobie to spokojnie wkleić. Na dzisiaj to już wszystko. Przebrnęliśmy przez formuły, które tak naprawdę będą się przewijać jeszcze w kolejnych filmach i w kolejnych materiałach. Natomiast ta podstawa pozwoli nam pójść dalej z zaawansowanymi tematami. Jak zobaczysz, formuły przydadzą Ci się praktycznie w każdej dziedzinie Excela. Dzięki za dzisiaj. Zapraszam Cię do komentowania tego filmu i dzielenia się swoimi spostrzeżeniami. I do następnego razu. Cześć!